Witam wszystkich. Mamy wieczór, wtorek. No i co tu się stanęło? A to się stanęło, że mojemu tacie się wymyśliło zajrzeć do silnika, bo trochę brał olej ciągnik. No i co się okazało? Do roboty są dwa zawory wydechowe w głowicy i są przy tym zapieczone są te pierścienie olejowe w którymś z tych. O, ten jest zapieczony, widzicie? Nie sprężynuje. I tak, wał jest, pierwszy szlif, panewki, funkiel, nówki nieśmigane, tłoki, podejrzewam, że były nowe. Tuleje są bez progu, bez niczego, no ale kupiliśmy nówki, to założymy nówki. Wał jest bez żadnej ryski, bez niczego, nominał. Wtryski patrzyliśmy. Git majonez. Jeden tylko trochę tak skośnie leje, ale wymienimy wszystkie cztery końcówki na nowe. No i co? Aha, pompę oleju, tamten zawór, co jest bezpieczeństwa, troszeczkę się przycinał i też wymienię ten zawór. Co i wszystko git majonez. Brał olej przez to, że tamte dwa zawory, przez te dwa zawory uciekał olej, spalał olej. No i tyle, no. Tak to traktor w bardzo dobrej kondycji, silnik. No nie wiem, jak czy tu będzie widać. No ale no jest nominał, no tam trochę zaśmiecony ten, no ale to jest z czyszczenia. Pierwszy szlif 0,25 panewki. No i co? Pompa wtryskowa, wszystko suchutkie. No to tyle chciałem pokazać wam, jak to wygląda. Żeby nie było, że nic nie robiłem. Mój tata uparty mówi, zaglądamy. Zobaczymy, co się tam kryje. Chwila jest teraz przerwy od pracy dla 80, no bo zostało tylko pryskanie rzepaku. I tyle, no praktycznie.
Co ci miałem jeszcze powiedzieć? Aha, napisalibyście mi, może jak ktoś wie, z jaką siłą dokręcać głowicę. I tyle, no praktycznie. Dobra, będę się żegnał. No, z dalszych prac może coś zrobię, ale to zobaczymy jak z czasem, zobaczymy, bo mój tata jutro przyjdzie. Wcześniej jadę po panewki nowe, założymy. To podejrzewam, że jak przyjadę, to już tuleje, wszystko będzie pozakładane. Panewki tylko od spodu będę trzeba przykręcić. No i tyle. Do zobaczenia. Cześć, na razie.